Tomasz Watros, kandydat na burmistrza Skwierzyny, Komitetu Wyborczego Wyborców, Skwierzyna Nowa Perspektywa.
Chcę, by Skwierzyna była dla nas wszystkich miejscem pracy, dobrego życia, perspektyw na jutro. Jestem gotów i potrafię zadbać o naszą gminę. Przyszłość nie zaczeka. Trzeba działać.
Potrzebny jest w Skwierzynie taki gospodarz jak Tomasz Watros, przedsiębiorczy, uczciwy specjalista.
Znam pana Watrosa od wielu lat, który bezinteresownie wspiera wiele środowisk. Działa skutecznie i zawsze na niego można liczyć.
Tomasz Watros wie, jak pozyskać pieniądze z Unii Europejskiej dla Skwierzyny. To dla nas wszystkich wielka szansa. Nie zmarnujmy jej.
Watros znam oczywiście, od lat jest bardzo zaangażowany w działania na rzecz naszej młodzieży.
Zachęcamy do głosowania na Tomka Watrosa.
Tomasz Watros, kandydat na burmistrza Skwierzyny.